Są lata 20., cudowne lata 20. XXI wieku i jesteśmy w kompletnie nowej rzeczywistości. Nie mam zielonego pojęcia, jak ona będzie wyglądała. W ogóle nawet nie próbuję fantazjować, jak to będzie wyglądało. Wiem na pewno, że jest to kompletnie coś nowego. Nie wiem, czy maski będą nam już towarzyszyły zawsze. Myślę, że po koronawirusie będzie berłowirus, potem będzie jabłkowirus, a potem będzie jeszcze kolejny wirus. No, planeta zmaga się z człowieczeństwem, że tak powiem, i reaguje. Zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało. W ogóle nie chcę spekulować, ale jakkolwiek by nie wyglądało, to wiem o tym, że człowiek ma w sobie tak gigantyczną wolę życia, przetrwania, funkcjonowania, tworzenia, że na pewno sobie jakoś poradzimy. Tam, gdzie trzeba, zasłaniam usta i jestem w swoim własnym ekosystemie. Staram się myć ręce, nie chuchać na nikogo, niestety nie przytulać się, żyć rozsądnie. Natomiast jakby nie boję się, dlatego że życie w lęku jest bez sensu. Lepiej sobie walnąć w łeb od razu, niż przez całe życie się bać. Poza tym lęk jest najgorszą rzeczą, jaką człowiek może wygenerować, ponieważ to lęk prowadzi ludzi do zbrodni. Nie należy się bać. Trzeba patrzeć szeroko i może no nie uśmiechać się do tragedii, no bo to jest bez sensu. Natomiast szukać pozytywnych wyjść, natomiast nie bać się. Statystycznie umieralność ludzi na różne choroby dzienna bywa większa niż na koronawirusa. Niemniej jakby no tutaj no mamy jakąś taką sytuację zastanawiającą. Natomiast no nie chcę mi się nawet spekulować. No jest jak jest i trzeba sobie z tym radzić.